Szanowni mieszkańcy, blisko rok temu zdecydowaliście o zmianie władz samorządowych powiatu przasnyskiego. Czego udało nam się dokonać w ciągu tych 11 miesięcy? Zapraszam do obejrzenia krótkiego podsumowania.
Po całym 2018 roku bezczynności ruszyła wreszcie budowa obwodnicy Chorzel. Jeden odcinek został już zbudowany, a na kolejny podpiszemy wkrótce umowę. Przystępujemy też do starań o budowę obwodnicy Przasnysza. Nasze miasto powiatowe może skorzystać ze środków rządowych przeznaczonych na wyprowadzenie ruchu z dala od centrum. Budujemy kryte lodowisko przy ZSP w Przasnyszu. Przy lodowisku przebudowujemy internat tak, by powstały tam miejsca hotelowe. Kończymy rozbudowę starostwa powiatowego, gdzie stworzymy Centrum Aktywizacji Biznesu. Postępuje również budowa edukacyjnego inkubatora przedsiębiorczości w Zdziwuju. Zajęliśmy się też bezpieczeństwem, stworzyliśmy ścieżki rowerowe i oznakowania poziome na wielu drogach powiatowych. We współpracy z gminą postawiliśmy w Jednorożcu radar, by młodzież i dzieci mogły bezpiecznie przechodzić przez pasy przy szkole. Prowadzimy dalsze etapy uzbrojenia strefy gospodarczej w Chorzelach, gdzie powstała pętla drogi kolejowej. Na prośbę mieszkańców we współpracy z gminami budujemy chodniki przy drogach powiatowych. 1 000 000 złotych zainwestowaliśmy w edukację. Zakupiliśmy komputery do pracowni informatycznych, remontujemy węzły cieplne, dachy, łazienki, zakupiliśmy ławki, przystąpiliśmy do wielu projektów oraz zainwestowaliśmy w monitoring, który zwiększył bezpieczeństwo. Dbamy o dobro naszych pacjentów. Rezonans magnetyczny wreszcie będzie w Przasnyszu. Pozyskaliśmy na to duże wsparcie rządowe. Udzieliliśmy wsparcia finansowego, dzięki czemu doprowadziliśmy do uruchomienia realizacji projektu termomodernizacji szpitala. Udało nam się uruchomić punkt Narodowego Funduszu Zdrowia w Przasnyszu. Zdobyliśmy ogromne środki na budowę i przebudowę dróg w kolejnych latach. Za blisko 10 milionów złotych przeprowadzimy inwestycje drogowe na całym obszarze powiatu. Wspomagamy też gminy w budowie boiska czy przebudowie dróg. Z naszej pomocy finansowej w tym roku skorzystały gminy Krasne, Krzynowłoga Mała, Jednorożec i miasto Przasnysz. Skutecznie zabiegaliśmy o zwiększenie finansowania dla naszego szpitala o blisko 2 miliony złotych. Zabiegamy o rozwój turystyki, szlaków rowerowych, promocji kultury, odtwarzamy połączenia autobusowe i pobudzamy przedsiębiorczość, dzięki czemu bezrobocie zmniejszyło się o blisko 300 osób.